Mogę przytoczyć słowa bez nazwisk jednego ze znawców, który powiedział: Kościół Mariacki, wie pan, mucha nie siada, tu nie ma o czym rozmawiać. Kościół Mariacki jest takim obiektem, że nie ma czegoś takiego po prostu w Polsce. Jest to najwyżej sklepiony kościół ceglany. Marcin Majewski.
Rupaki to zgraja radosnych i żywiołowych dzieci, pięknie śpiewających, z pasją, z radością, którą zarażają wszystkich, mnie również. Ewa Krysian.
W Stargardzie no, żyje się bardzo dobrze, jeśli człowiek ma pasję.
Ma tanto, ma tanto bene sai.
Nie wracajmy jeszcze na ziemię.
Miasto mi się od początku bardzo podobało, dlatego że w fotografii odnalazłem siebie, że mogę to wszystko, te, te zmiany dokumentować. Tyle zabytków, co w Stargardzie jest, to chyba, no, nie powiem, że któreś miasto na Pomorzu posiada tyle. I no, są u nas ludzie, pasjonaci, można powiedzieć, no, łącznie z władzami miasta, bo bez tego by się nie obyło, że dbają o każdy metr muru.
O Stargardzie mogę mówić, ale zazwyczaj emocjonalnie, dlatego że z tym miastem jestem związany od urodzenia. Nigdy z tego miasta nie zamierzałem wyjeżdżać gdzieś za granicę. Stąd pochodzę i zajmuję się przyszłością tego miasta, ale w takim wydaniu, aby ta przeszłość mogła być odczytywana przez ludzi współczesnych.
Jesteśmy w domu seniora. Um, to jest Śniadeckiego jedenaście. To są mieszkania komunalne i są mieszkania z partycypacji. Jest gdzie wyjść i są dwa olbrzymie tarasy, na których można y, posiedzieć sobie, czy pograć w karty, czy przyjąć na przykład syna z synową na grillu.
Każdy dzień zostawia gdzieś jakąś albo rysę, albo jakiś blask.
Ja mam przyjemność fotografować. Tadeusz Surma od sześćdziesiątego siódmego roku w Stargardzie.
Wróciłem tutaj z pełną premedytacją, z pełną świadomością, ponieważ jest to miasto, w którym praktycznie jest wszystko. Wszystko, co, co daje miasto, jednocześnie nie jest zupełnie uciążliwe. Poza tym jest bardzo wygodne to mieszkanie. Jan Zenkner, Prezes Towarzystwa Przyjaciół Stargardu.
Marian Price. Prowadzę zakład Price Artystyczne Wyroby Metalowe. Jest to rodzinny zakład. W tym roku obchodzę złote gody swojej działalności. Średniowieczna moneta, na której jest napisane moneta Stargard. A od spodu ten stempelek to jest jakby kopia tej, która istniała. Nie?
W ostatnich latach Stargard rozwija się bardzo intensywnie i w sposób zrównoważony. Powstają nowe miejsca pracy, przybywa nowych mieszkań. Dlatego bardzo serdecznie zachęcam wszystkich zainteresowanych, aby dołączyli do naszej dynamicznej społeczności.